Jest jeszcze jeden aspekt, który chcieliśmy poruszyć, aspekt nawet ważniejszy. Jako służby mundurowe zostaliśmy powołani do obrony kraju i jego obywateli, dlatego alarmujemy i ostrzegamy, że wprowadzenie tego typu ustawy zdestabilizuje bezpieczeństwo wewnętrzne Polski, tak jak to się stało w każdym innym kraju, w którym ustawa tego typu została już wprowadzona. Doprowadzi to do masowych protestów, rozrób na ulicach miast, dewastacji mienia publicznego i prywatnego, co w ostateczności może doprowadzić nawet do wojny domowej. Przykład? Australia, Austria, Kanada, Holandia, Francja, Niemcy, Anglia. Tam wszędzie właśnie to się teraz dzieje. Musicie wziąć jeszcze jedno pod uwagę. W krajach, o których tutaj wspomniałem, współczynnik wyszczepienia społeczeństwa wynosi 80, 85, 90%, a w Polsce 55%. Dlatego możecie się spodziewać znacznie większych rozruchów. Co jeżeli policja nie wystarczy? Wyślecie wojsko? A jeżeli do tego dojdzie, czy zadaliście sobie pytanie, czy wydając rozkaz pacyfikacji wolnych ludzi, my, służby mundurowe, go wykonamy? A co jeżeli zrobimy w tył zwrot i wtedy to wy znajdziecie się naprzeciwko nas, wolnego narodu, zjednoczonego? Zostawiam wam to pod rozwagę. Pamiętajcie, że każdy z was głosuje swoim imieniem i nazwiskiem niezależnie od dyscypliny partyjnej. Jako Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń wnioskujemy o odrzucenie tego projektu w całości. Dziękuję.